Zwracamy się z apelem do wszystkich korzystających z komunikatorów różnych internetowych, aby uważali, ponieważ w ostatnim czasie coraz bardziej popularną metodą oszustwa jest oszustwo na tak zwane płatności blikiem. Tylko w tym tygodniu do bełchatowskiej komendy zgłosiły się dwie osoby, które właśnie zostały oszukane w ten sposób. Zazwyczaj polega to na tym, że ktoś podszywający się za naszego znajomego wysyła do nas wiadomość z prośbą o przesłanie kodu BLIK. W jednym z przypadków było tak, że znajomy kobiety potrzebował pilnej gotówki. Kiedy pokrzywdzona wysłała mu ten kod BLIK, otrzymała wiadomość, którą powinna zaakceptować. W wiadomości tej jednak pojawił się u niej pewien niepokój, ponieważ, jak się okazało, wypłata nastąpi w Krakowie. Oszust, który był z drugiej strony, wytłumaczył jej szybko, że czasem po prostu tak się zdarza, co jest oczywiście nieprawdą. Ponownie kobieta wysłała kod BLIK, który tym razem zaakceptowała. Po kilku chwilach okazało się, że została oszukana na dość sporą sumę pieniędzy. Apelujemy do wszystkich wykonujących transakcje płatności blikiem, aby najpierw dwukrotnie się upewnili, czy mają do czynienia ze znajomym, z kimś z rodziny, czy też po prostu z oszustem. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, czy w wiadomościach nie ma informacji o tym, że ta gotówka jest potrzebna pilnie, że jest to wywierana presja czasu. To na pewno powinno wzbudzić nasze wątpliwości.